Cześć kochani, witam Was na kanale Kraina Zabawek. Dzisiaj pokażę Wam księżniczkę i jej jednorożca od firmy Mattel. W zestawie znajduje się oczywiście nasza przepiękna lalka Barbie oraz jej jednorożec, razem z którym zamieszkują krainę fantazji. Dołączona jest także urocza szczoteczka. Nasz jednorożec jest bardzo, bardzo słodki, jest cały różowy. Ma różowe, przepiękne, pozłacane siodełko. Tutaj widzimy jego piękny róg, a na głowie ma diadem. Tu ma także piękne perłowe lejce. Ma cudowną grzywę, którą oczywiście możecie czesać za pomocą szczotki, a także ogon z uroczą ozdobą, który także możemy pielęgnować szczotką. Laleczka również prezentuje się bardzo rewelacyjnie. Ma przepiękne, długie blond włoski. Na głowie ma przepiękny różowy diadem. Ma też wspaniały makijaż, a ubrana jest w piękną sukienkę, a na nogach ma śliczne różowe buciki na obcasie. Jej włosy również możemy czesać dołączoną do zestawu szczotką. Nasza lalka może oczywiście jeździć na swoim jednorożcu. Wystarczy, że podwiniemy jej troszeczkę sukienkę, zegniemy jej nogi i posadzimy ją na zwierzątko. Damy jej do rączek lejce i bez problemu może wyruszyć w jakąś podróż. Myślę jednak, że o wiele lepiej wyglądać będzie, jeżeli nasza lalka będzie jechała na koniu. Jak prawdziwa księżniczka, czyli posadzimy ją bokiem. Nasza Barbie razem ze swoim jednorożcem prezentuje się naprawdę bardzo słodko i uroczo. Możemy ją tego jednorożca oczywiście posadzić jak prawdziwą księżniczkę. Dołączona do zestawu szczotka pozwoli nam pielęgnować włosy lalki, jak i kucyka. Jedynym minusem jest to, że nie możemy zginać rączek lalki i są one na stałe umieszczone w takiej, a nie innej pozycji, ale myślę, że każda mała dziewczynka chciałaby mieć taki zestaw.